Witam serdecznie. Nie powiem, że nie jestem wzruszony, bo jestem. Chwila, momencik, ja sobie to tylko sprawdzę, jak mnie widać na YouTubie, bo teraz nie mam podglądu na to, co, co się dzieje na ekranie. Łączę sam siebie. Czy jest wszystko dobrze? Eee, trochę mi głowę obcina, dobrze, ale leciutko podniesiemy to. Leciutko podniesiemy i będzie, i będzie już dobrze. O, nawet nieduża, nieduży poślizg jest w czasie. Może jeszcze światło zapalę. Specjalnie rozpocząłem to muzyką e, zaczynającą serial Na ryby z Markiem, bo to, co mam tutaj w pudełku, to jest właśnie pod tym, pod tym kątem kupione i po to kupione, żeby ten serial Na ryby z Markiem trwał dalej i wyglądał już normalnie, wyglądał ładnie, tak jak powinien wyglądać, bo ostatnio jakość filmów no niestety nie była dobra. Nie miałem kamery, musiałem się posiłkować tym, co było. Eee, mówiłem na Aftermarfishach często, że chcę kupić kamerę cztery K. Tam zrobiliśmy nawet zrzutkę, dosyć dużo mi dołożyliście, resztę dołożyłem ja i kamera już jest. Mam nadzieję, że w środku jest kamera, że to nie jakiś numer odstawiony, a jeżeli numer odstawiony, no to będziemy wszyscy tego świadkami, ale raczej nie kupiona z Amazona, bo w innych sklepach nie było, tylko Amazon miał jeszcze kamerę, ale to nie jest ta Sony, o której mówiliśmy na Aftermarfishach, bo jej nie było. Sony jest w tej chwili niedostępna i najprawdopodobniej będzie dostępna dopiero pod koniec sierpnia. No ale przecież całe lato i na ryby z Markiem i w ogóle wszystkie imprezy, no to musiałem czymś filmować. Wybrałem Panasonic, nazwę macie i symbol macie w tytule filmu. Pomału dostajemy się do środka tego pudełka ze wzruszeniem ogromnym, muszę przyznać. E, rozcinam te wszystkie tutaj taśmy.
Tak patrzę jeszcze, gdzie tu, jak to się otworzy, żeby to było, o kurczę, chyba tędy dopiero. A, ten, źle zacząłem, bo tu jest chyba. Tak, tędy. Ech, trudno. Ciekawe, czy w pudełku jest jeszcze jakieś inne pudełko, bo tak przypuszczam, że ten kartonik, który wygląda tak jak wygląda, on jest chyba tylko magazynowym, ale to zaraz zobaczymy. Kartonem, takim przesyłkowym, a całość będzie dostęp dopiero w środku. Ale to jest tylko moje takie przypuszczenie, żebym ja się tu nie pochlastał. Być może nie mam racji. Tak, mam rację. Mam rację. To jest e, karton przesyłkowy. E, kamera jest w środku. Kamera jest w środku. Podglądam tam na to, żeby, czy dobrze wszystko widać. Ok, wyjmujemy ją ze środka. E, kartonik idzie wek. No i mamy Panasonic. Tą kamerą będziemy teraz nagrywać filmy tutaj na e, kanale Marfish Wędkarstwo i Przygoda. Ta kamera będzie towarzyszyła moim przygodom. E, a mam nadzieję, że Wam dostarczy dobrych e, materiałów, dobrych wrażeń. V X jedenaście, coś tam, V X jedenaście, cztery K. E, czy tutaj piszę symbol? Piszę, dobrze, więc mogę go tak pokazać do kamery, żebyście widzieli, co to jest. Czatu nie widzę, bo jak zwykle musiałbym się tam przybliżyć do kamery, ale widzę, że kilka osób już jest i to e, ogląda ten unboxing. No to co, zajrzymy do środka, nie? Ja jestem wzruszony, bo czekałem na to kilka lat. No już, już. Ktoś, ktoś do mnie dzwonił telefonem, no. No ludzie kochani, no jeżeli to któryś z widzów, to, to po prostu yy, zwykłe, że tak powiem. Yy, a dobra, nie będę tego nazywał. Zawsze ktoś się wpierniczy wtedy, kiedy nie trzeba. Dobra. Wyjmujemy. Nie wiem, kto to był, później oddzwonię tam. Nieważne kto. Ale jeśli ktoś mnie ogląda i dzwoni specjalnie po to, żeby do mnie zadzwonić w trakcie live'a, no to, to yy, gratuluję pomysłowości. Dobra. Dobra, zostawmy to. Te wszystkie pierdółki. Zajrzyjmy tam całkiem do środka. O, już jest. Już ją mam. To obejrzyjmy tę kamerę. Uuu, panowie.
Tak to wygląda. Tak ona wygląda. Ja dla porównania, na chwilkę, bo chyba mam to pod ręką ją. E, tak. Chyba tak? Czy się mylę? No to jest nadawane na żywo, więc musicie mi uwierzyć, że... Znaczy akurat udowodniłem to, że jest na żywo. Dobra. Porównujemy wielkością. To jest kamera H D. Taka zwykła J V C, ta, która jest spalona na słońcu. A ta jest, a to jest kamera ta cztery K, czyli jest troszkę większa. Nawet powiedziałbym, że no dużo większa, bardzo fajniejsza taka. Bardziej profesjonalnie już wygląda. No i robi robotę ten wygląd, nie? Ten wygląd robi robotę. Otworzymy okienko. Oczywiście jeszcze nie ma, nie ma baterii w środku zamontowanych. Tu wszystkie te przyciski i to wszystko, co jest, to ja się dopiero z tym zapoznam. Ja dopiero to wszystko zobaczę. Dlaczego to służy, po co, na co i dlaczego. E, jeszcze tego nie wiem. E, jeszcze co, co, co mogę Wam powiedzieć i pokazać, e, czym się mogę pochwalić, co będzie istotne. To, co jest tutaj napisane. trzydzieści dwa razy zoom, trzydziestodwukrotny zoom. Nie wiem, czy to widać. Widać chyba na tym, tak? Chyba się to wyświetliło. trzydzieści dwa razy mogę optycznie coś przybliżyć. trzydzieści dwa razy. Pewnie ten zoom e, elektroniczny, tak, tam jak, jak zwał go, tak zwał, pewnie jest jeszcze większy, ale trzydziestodwukrotny zoom optyczny, no to już jest naprawdę bardzo dużo. To już można listki z drugiego brzegu jeziora e, policzyć na drzewie. Zajrzyjmy do tego kartonu, do tego pudełka, co tam jest jeszcze. Tu jest jakaś chyba osłona do... Tak, osłona jakaś. Osłona, osłonka na obiektyw. Nie wiem, do czego ma teoretycznie służyć. No, w każdym razie zamontowałem ją teraz. Ok. I tam już prawie, że jest wszystko. Oprócz tego, że jest kabel. Eee, kabel. Teraz pytanie, bo to, bo to nie jest zwykły kabel U S B. E, będzie zgrzyt. Będzie zgrzyt.
Tu jest U S B. Ok, ten, te, tym kablem się połączymy z komputerem moim. To damy radę. Tu jest jeszcze jeden kabel e, z takim czymś, to chyba jest, chyba, ja tylko, ja mówię, że tak przypuszczam, bo e, to jest jakiś taki joystick, czy, czy jak, to nie jest joystick, e, jack, tak, to się kiedyś chyba nazywało jackiem, do, mm, to chyba będzie jakieś połączenie pewnie mikrofonowe, albo, a cholera wie, to się wszystko okaże później. No i ładowarka. Amazon, wysyłając na Europę, doskonale wie, że trzeba włożyć do środka oczywiście polskie styki, tak? Wysyłając do Polski polskie, polskie te yy, bolce, żeby, żeby można było tę kamerę dobrze podładować. No i jest też, jest też bateria. Dobra, panowie, tę baterię zaraz włożymy. Zaraz ją tu zainstalujemy. Być może jest ona, być może jest ona ee, no, naładowana, a być może nie jest. To licho to wie. Ee, ja w każdym razie, jeżdżąc na ryby, będę musiał sobie tych baterii trochę dokupić więcej, bo e, ta jedna będzie dla mnie za mała. Kliknęło. Teraz czy to uruchomi kamerę? Nie, więc najprawdopodobniej bateria nie jest naładowana, trzeba ją będzie naładować. Chyba że tu jest jeszcze jakiś przycisk, którym mogę włączyć, ale tego nie widzę. Bo ja jestem ślepy generalnie. Może tak? Aha, tu wchodzi chyba karta. Ok. Tu jest jakieś coś do włączenia, dobra. Ale nie uruchamia niczego. Zepsuta. Zepsuta jest skubana. Tu jest zdjęcie do aparatu, tu jest ten zoom. Przycisk do aparatu jest zoom. Muszę naładować baterię. I moi drodzy, w najbliższych dniach, e, jeśli tutaj w niej wszystko chodzi, ja mam nadzieję, że chodzi, tak? Bo dlaczegoż miałoby nie chodzić? W najbliższych dniach zrobię kilka ujęć tutaj, na, podjadę na jakieś jeziora, e, porobię takie migawki, e, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, i, i to tutaj pokażę Wam, e, upublicznię to.
Postaram się, postaram się renderować filmy w cztery K. Ja wiem, że to dla wielu z Was nie ma żadnego znaczenia, bo większość z Was ogląda filmy na smartfonach, tabletach, na tych małych takich monitorkach, ale jest część osób, która, która ogląda to na dużych monitorach i chciałaby mieć ten dobry obraz. Jeśli coś będzie nie tak z tym cztery K, jeśli za jakiś czas stwierdzimy tutaj wspólnie, że to jest przesada, to oczywiście nagrywał będę w cztery K, a renderował w rozdzielczości tej Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt, a myślę, że jakość filmu będzie, będzie dzięki tej kamerze rewelacyjna. Tak mi się wydaje. No to teraz przygody na ryby z Markiem będą w takiej jakości robione. W jakości, myślę, że zadowalającej moich, moich widzów. Cieszę się bardzo, że, że tę kamerę mam, ale tak jeszcze raz Wam pokażę. Ja myślałem, że ona nie będzie się dużo różniła wielkością od tej, którą miałem, a jednak się różni, nie? Jednak się różni, jednak to jest dużo większe urządzenie. No szkoda, że bateria jest nienaładowana. Trzeba będzie jak najszybciej kupić, kupić baterie dodatkowe do niej, żeby, żeby wystarczyło prądu na zasiadce. Oj, moi drodzy, naprawdę jestem wzruszony tym i to ogromnie. No, nic tu na razie nie wymodzę. Muszę po prostu popatrzeć, poczytać instrukcję, e, przede wszystkim ją uruchomić, włączyć to, podłączyć ją do prądu, bo bateria, jak się okazuje, chyba, chyba nie ma prądu, albo gdzieś tu jakiś przycisk jest, który, który nie uruchomiłem, którego nie uruchomiłem i on, że tak powiem, gdzieś tu blokuje włączenie tego chociażby monitora, żebym mógł zobaczyć w monitorze, jak to, jak to wygląda. Na razie tego nie zrobię, bo tu nic nie działa. A jak się baterię odpina? Też trudno powiedzieć. Ha, dobra, trzeba się będzie pouczyć, trzeba doczytać, poczytać, popatrzeć. Idziemy dalej. Idziemy dalej w serialu Na ryby z Markiem z dobrą jakością. Trochę starszy jest realizator tych filmów, trochę bardziej leniwy. Już tak często na ryby nie jeździ, no ale jak pojedzie, jak złapie dobrą rybę i dobrze nakręci to dobrą kamerą, no to będziecie mieli, będziecie mieli co oglądać. I mam nadzieję, że Sprawię Wam tym dużą, dużą radość. To by było na tyle, moi drodzy. W sobotę jeszcze serial Na ryby z Markiem zrealizowany przy pomocy zabawkowych kamer sportowych i, i tego smartfona, z którego teraz nadaję. To w sobotę. A w następnych tygodniach już będziemy mieli ujęcia z tej kamery. Już będą ujęcia z tej kamery. Tak przy okazji bardzo dziękuję tym, którzy się dołożyli do tej kamery. Było was sporo. Było was sporo, bo, bo prawie połowę ceny żeście mi dołożyli. Drugą połowę dołożyłem ja i mamy ją razem. Niech nam służy. Niech nam służy przez lata jak najdłużej. Jeszcze raz ją pokażę tutaj, żebyście widzieli dokładnie. Panasonic. No wygląda, wygląda naprawdę profesjonalnie. Szkoda, że się nie uruchomiła, że, że bateria jest na zero. Ale poczytam sobie, przepraszam, poczytam sobie teraz instrukcję. Nie wiem, czy dzisiaj, yy, czy dopiero jutro polecę. Yy, porobię trochę zdjęć tu nad Sieciną, tak, takich krajobrazowych. Yy, pokażę, jak, jak się filmuje miasto, yy, jak wygląda miasto i takich yy, testowych zdjęć. Kilka zmontuję, to, to na weekend powinniście to zobaczyć. Nie będzie to jakieś żadne wielkie dzieło, po prostu sprawdzimy zoom, sprawdzimy jak, jaka jest, jakie są ciężary, ciężary plików, czy mój komputer to obrabia, czy nie obrabia i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Po prostu testowo, testowo jeszcze sprawdzimy tę kamerę tu teraz przed weekendem. No i czekamy, czekamy na następne filmy z serii Na ryby z Markiem, a to by było na dzień dzisiejszy wszystko. Ja żałuję, że nie mogę jej uruchomić, że nie mogę zajrzeć do jej obiektywu, no ale nie mam prądu. Dobra, dosyć, bo to trudno jest skończyć czasami takie, e, takie e, rozmowy, takie nadawanie, nadawanie na żywo. E, tym razem już kończę. Dziękuję Wam za uwagę. E, do zobaczenia nad wodą i do zobaczenia w live'ach. Do zobaczenia w After Marfishu. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej w piątek już e, będzie After Marfish, tak jak żeśmy to teraz ustalili. Ja tylko próbuję tutaj znaleźć e, moje filmy, serial. No i tak to skończymy. O, wyciszyłem.
Tu mikrofon? Chyba tak. Tu jeszcze jakiś... Tu chyba miejsce na kartę. Raczej zdecydowanie. Chyba miejsce na kartę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!